I to proszę się poddać.
Leżą.
No już, już ci dobrze? Już ci lepiej? Lepiej ci Barazo?
Co się kurwa stało?
Ty to jeszcze są, co jest kurwa?
Nie no, Barazo się musiał postrzelać, co innego musiał Cymbo zrobić.
Ja pierdolę, co za
Dobra, poczekaj, mam pomysł.
No idiota.
Bierzcie ich, bierzcie ich, jedziemy z nimi.
Co za idioci.
Ta.
Ładujcie ich tutaj do tego.
Tak.
No czekaj, czekaj, nie, nie, nie. Wiesz co, standardowa procedury najpierw kurwa trzeba zrobić.
Stój.
Klasyczek, tak, oczywiście, pewnie, lewa, prawa.
Pierwszy.
A dzięki za hewiczka, misiu kolorowy.
<laughs>
Tak jak wy to robicie oczywiście zawsze.
Nie, coś nie wziął tego chemika.
Najpierw przeszukiwanko, tak, zamiast opatrzyć, to najpierw przeszukujemy.
Bierzemy go.
Tak, tutaj pałkę, taser, nóż policyjny, kajdanki ci zabieram też, kochanie moje. Różyczkę ci zostawiam, bo ten, na pewno ci się przyda.
Pierdolcie ich do wody.